<clears throat> Drodzy wyznawcy Chrystusa, mamy w tę niedzielę lekturę z Ewangelii, w której czytamy straszny zarzut poczyniony Chrystusowi. Tylko wyłącznie z tego powodu, że Chrystus przyszedł, ażeby czynić dobro. Ewangelia ta mówi nam o wyrzuceniu czarta. Czarta z osoby, która była niema. Po wyrzuceniu diabła z tej osoby niemy przemawia. To znaczy diabeł ma tak wielką moc nad opętanym, że potrafi wpływać również nie tylko na jego władzę duszy, ale również na zdrowie fizyczne. Potrafi go pozbawić części tego zdrowia, rzeczy, które są mu normalnie do życia potrzebne. Tak wielka jest moc diabła, tak wielka jest bezbronność ludzi przed diabłem po grzechu pierworodnym i po grzechu, którego ludzie osobiście dokonują, po grzechach śmiertelnych każdego człowieka. Tak wielka jest słabość, tak wielka jest moc szatana nad człowiekiem. Stąd też ten świat nazywa sam Chrystus nazywa diabła księciem tego świata. Dlatego, że ten świat jest zepsuty i dąży do złego i dlatego diabeł ma z nim tak wiele wspólnego. I z tego względu na to pokrewieństwo duchowe ma tak wielką moc również nad ludźmi. To on skusił Adama i Ewę do zerwania owocu z drzewa poznania dobra. To on nakłonił Adama i Ewę do buntu przeciwko Bogu, dlatego wie, jak to się robi. Wie, jaka jest natura ludzka i zna ludzką psychikę, ludzkie przyzwyczajenia, dążenia i wie, jak zadziałać, ażeby oddziaływać na człowieka, jak spowodować to, ażeby człowiek upadł, ażeby popełnił grzech śmiertelny, a w pewnych sytuacjach wie nawet, jak osobiście wejść w posiadanie duszy człowieka. Jest diabeł księciem ciemności, każdy jeden grzech powiększa jego królestwo, powiększa jego moc nad duszami ludzkimi. On dąży do tego powiększania, do tej ekspansji z tego względu, że ten czas, który jest teraz, to życie, które my mamy, czas do skończenia świata jest jedynym czasem, jaki mu pozostał. Bóg zgodził się zostawić niejako świat na pastwę szatana po to, żeby Ludzie mieli okres próby, ażeby mogli się sprawdzić w walce nie tylko z własnym ciałem, nie tylko ze światem, ale również z diabłem. Stąd też Bóg w swojej dobroci, Bóg, który nienawidzi grzechu, nienawidzi zła, zezwolił, ażeby szatan miał tak wielką moc nad tym światem, nad ludźmi, ażeby szatan miał tak łatwy dostęp do dusz ludzkich. Jest to z jednej strony próba, ale również kara dla człowieka, który woli być podobny do diabła w jego buncie przeciwko dobremu Bogu, w jego wybieraniu zła, a nie dobra. Stąd też tak wielkie i straszne rzeczy, jakie się dzieją z ludźmi, stąd też tak wiele strasznego zła, które wynika nie tylko ze słabości natury ludzkiej, nie tylko z pokus, jakie oferuje świat, ale również z tego, że diabeł doskonale wie, w jaki sposób kusić człowieka. I te pokusy są mniej więcej, ich zestaw zawsze bardzo podobny. Są to przede wszystkim najbardziej przyziemne pokusy cielesne, te rzeczy, które są związane z życiem ludzkim, które te cechy człowieka, które powinny służyć dobremu, te rzeczy wykorzystuje diabeł, ażeby w sposób nieuporządkowany człowiek ich używał, ażeby poprzez folgowanie sobie, swoim żądzom, swojemu brzuchowi, swojej pożądliwości cielesnej, żeby w ten sposób upadał. I to się udaje w przypadku większości ludzi. A w przypadku pewnej części ludzi sięga również diabeł po bardziej skomplikowane, bardziej duchowe grzechy, mianowicie poprzez pychę i nadęcie i chęć znaczenia w świecie diabeł potrafi człowieka doprowadzić do straszliwej pychy, nawet niezależnie od pokus cielesnych. Nawet stąd się zbiorą przypadki, gdy ludzie, którzy są zasadniczo wolni od jakichś większych ułomności czy grzechów cielesnych, pomimo to straszliwie nieraz grzeszą pychą bardziej niż ci, którzy są uwikłani w grzechy cielesne. I ten czas, który jest tutaj <clears throat> na ziemi, diabeł wykorzystuje bardzo efektywnie. On jest najlepszym, można by rzec, menedżerem, który doskonale planuje każdą chwilę, żeby wykorzystać każdą minutę, każdy moment, żeby jak największą liczbę dusz doprowadzić do upadku, do upadku w grzech, do upadku, do pozbawienia ich łaski, do wiecznego potępienia. Stąd też diabeł jest bezustannie obecny niejako przy człowieku, bezustannie patrzy, w jaki sposób mógłby skusić człowieka do złego. Dlatego też my, walcząc z diabłem, musimy bezustannie być czujni, bezustannie mieć świadomość Oczywiście bez takiego chorobliwego lęku, lękania się, że wszędzie czyha diabeł, że jest on wszechmocny, ale musimy mieć świadomość, że każdą rzecz, która wydaje nam się neutralna, która nawet ma pozory dobra, diabeł będzie chciał wykorzystać, ażeby wbić nas w pychę, żeby skusić nas do złego. Stąd też obowiązek ciągłego, bezustannego czuwania, mienia się na baczności, uważania, żeby <clears throat> nie dać się diabłu dać oszukać, ażebyśmy nie za bardzo ufali własnym myślom, własnym przekonaniom, własnym dążeniom. Wszystko to może wmieszać się diabeł. I tylko i wyłącznie czuwanie, modlitwa, ale też dobra lektura duchowa może nas zabezpieczyć przed tymi diabelskimi sztuczkami. Pan Jezus przyszedł po to, żeby nas wyzwolić z tej mocy diabła. To, że szatan jest księciem ciemności, to znaczy, że ma on ogromny, ogromny wpływ, ogromne władztwo nad światem i widać to bardziej dzisiaj niż kiedykolwiek indziej, kiedy zło jako takie stawia się na piedestale, kiedy niemoralność do najgorszego sortu stawia się zamiast obyczajności na piedestale. Ale to wszystko będzie miało swój kres i to wszystko dzieje się z dopuszczenia Pana Boga, który chce, żeby dobrzy się sprawdzili w walce, a żeby ci, którzy już oddali się całkowicie złu, ażeby zostali ukarani. Natomiast Chrystus jest tym, który zawsze triumfuje nad szatanem, który mocą swojego krzyża zwyciężył grzech i wszystkie jego skutki łącznie ze śmiercią, z tym najstraszniejszym dla nas tutaj na ziemi widocznym skutkiem, mianowicie śmiercią. On zwyciężył również diabła i jego władztwo. I dlatego był on jako w czasie swojej publicznej działalności również wielkim egzorcystą. Pokazywał on w ten sposób tym, którzy szli za nim, którzy go naśladowali, że nie ma takiego ducha, którego by on nie wypędził z opętanego, że ma on prawdziwie moc nie tylko nad ludzkością, nie tylko nad naturą, nad wszystkimi istotami i w niebie, i w piekle. To Jemu kłaniają się aniołowie, to Jemu aniołowie służą, jak słyszeliśmy w Ewangelii z pierwszej niedzieli Wielkiego Postu, ale przed Nim właśnie, przed Jego świętym imieniem drżą wszelkie duchy piekielne. On ma nad nimi moc i na Jego rozkaz one muszą mu być posłuszne, muszą opuszczać ciała opętane, muszą ustępować miejsce temu, co święte, temu, co Boże, temu, co doskonałe. I ten Chrystus, który z miłości do Człowieka stał się, przyszedł do nas, który umarł za nas na krzyżu, musi wysłuchiwać tak straszliwe zarzuty ze strony Żydów. Oni nie zostawiają Chrystusa w spokoju, oni nie potrafią mu darować tego, że ma On taką wielką moc i muszą przypisywać Mu najgorsze rzeczy, najstraszniejsze nawet zarzuty pod Jego adresem padają, że jest On w zmowie z Belzebubem, z księciem szatańskim. Tak wielką potwarz musiał usłyszeć nasz Pan Jezus Chrystus i w swojej pokorze odpowiada On oczywiście na te fałszywe zarzuty Żydom, mówiąc, że również i Żydzi, wśród Żydów byli egzorcyści, którzy wyrzucali złe duchy, którzy nie pochodzili od Belzebuba, ich moc, jakkolwiek nie pochodziła jeszcze bezpośrednio od Chrystusa, to pochodziła od Pana Boga. Ale w tej całej swojej pokorze Chrystus nie złorzeczy, nie życzy złego swoim prześladowcom, tym, którzy Go oczerniają. On się za nich cały czas modli i prosi o wybaczenie. Wie, że zło, które tutaj istnieje na świecie, ma tylko pewien krótki okres, żeby działać i jeżeli będziemy wykorzystywać dobrze nasz czas, to te złe pokusy, te nękania nawet szatańskie mogą być z pożytkiem dla zbawienia naszego, mogą być próbą, którą jeśli dobrze przetrwamy, to osiągniemy zbawienie, osiągniemy życie wieczne. Ale musimy te próby przechodzić wyłącznie pod znakiem, pod sztandarem naszego Pana Jezusa Chrystusa, tylko z Nim, tylko pod Jego sztandarem. Chrystus wypowiada dalej w tej Ewangelii znaczące słowa: kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie. Nie możemy szukać dobra na własną rękę, nie możemy wyobrażać sobie, że stworzymy sobie jakąś własną prywatną religię, jakąś prywatną pobożność. Musimy wzorować się na Chrystusie, na tym, czego Jego Święty Kościół, Święty Kościół katolicki nas naucza. Musimy być tak dobrymi katolikami, jak uczy nas Kościół Święty. Musimy być Jego dobrymi synami, a wtedy szatan nie będzie miał do nas dostępu, bo poprzez to posłuszeństwo i pokorę, wymagane jest to posłuszeństwa, będziemy podobni do Chrystusa, który posłuszny swojemu Ojcu, który w pokorze stał się człowiekiem, będziemy podobni do Matki Bożej, a będziemy zupełnie niepodobni do szatana, który nie chciał być pokorny, nie chciał słuchać się Pana Boga. O te rzeczy musimy zabiegać jak najbardziej. Ta pokora i zaufanie Panu Bogu i Miłość do Pana Boga wbrew miłości własnej, wbrew miłości do świata, do Jego pożądliwości, wbrew temu, co nam podszeptuje szatan. W imię Ojca i Syna, Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Matko Boża, uzdrowienie chorych.
Módl się za nami.